Witajcie, moi drodzy. Stwierdziłam, że się do Was odezwę. Tak wyglądają finalnie moje włosy, które mają tutaj plamę, której nie dało się podwójnie usunąć. W sensie za pierwszym razem zrobiono, a za drugim razem się nie dało. Po raz drugi robił mi włosy mój partner, także hit hitów. Wydaje mi się, że efekt jest spoko. Przychodzę do Was z małą pogadanką, bo no jak wiecie, byliśmy na komunii, mam tam takie małe przebitki, ale nie dużo. Mam też w jakim hoteliku, tam pensjonacie byliśmy, więc Wam pokażę. Dobra, no i póki jeszcze jestem w domu sama w sumie, bo synu w szkole, partner na wychodnym póki co, pokażę Wam tylko, o, ciut bielizny widać, wielka walizka, w sumie olbrzymia, ale no nie wiem, no ale to, no musimy zabrać maty, bo właśnie jedziemy z psem. No właśnie, jakby się ktoś pytał, dlaczego właśnie nie będziemy nocować u rodziny, skoro tam jest rodzina. No właśnie dlatego, że mamy psa, u jednych są koty, u drugich jest pies. No trudno by było, ciężko byłoby to ogarnąć, więc będziemy w hotelu. Dobra, szybka akcja, słuchajcie, byliśmy kupić koszulę, bo mój cudowny nie ma takowej koszuli, bo, że tak powiem, brzuszek mu wyrósł i trzeba było kupić bluzę, koszulę. No i byliśmy w Rossmannie. W Rossmannie byliśmy po. To przypadkiem sobie wzięłam. <clears throat> Taki odświeżacz do pokoju, dosłownie wzięłam do pokoju, bo nie wiem, jak tam będzie, a wolałabym odświeżyć. Żel jeden. Te dwa żele wzięłam do domu. Dove i Dove były akurat w promocji. Ja ostatnio mówiłam o Dove. Wzięłam sobie jeszcze jeden rozjaśniacz do włosów, bo siostrzenica mi zrobi. Tam na wyjeździe, że tak powiem. Ciastka dla psa do hotelu, żarcie dla psa i tutaj smaczek dla pieska. Tutaj sobie wzięłam Nivea, to do stóp wiadomo. Kulę dla mojego syna. Proszę bardzo, do kąpieli, bo będzie wanna. My mamy prysznic, więc nie wiem już, <laughs> pewnie 1000 razy już mówię, więc zawsze jak wynajmujemy, nie, rezerwujemy pokój, to staram się tak, żeby była wanna. Nie zawsze się to uda, ale wiecie. Tutaj to jest babska, ale ogólnie, jak tak na nią się spojrzy, jest pomarańczowa, to już nie jest kolor babski, więc jak się ją tutaj rozetnie, to już nie będzie taka babska. Opaskę sobie wzięłam nową, bardzo ładną, ale nie wiedziałam, że 17 zł kosztuje. I takie coś, że by nie mieć żółtych pasemek, tylko takie właśnie chłodne odcienie, takie platynowe.
Tak. Dobra. I jeszcze trzeba tutaj podzielić żarełko dla prosiaków na 2 dni. No w sumie 3, tak jakby. Więc tutaj, o, widzicie, bałagan, bałagan się robi. Także na dwie świnki wszystko trzeba podzielić, żeby z głodu nam nie zdechły. Ale jak przyjedziemy, to jeszcze będzie dużo jedzenia, także spoko.
Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Chodź tu, no memlaj to.
No już daj, ja ten facet do.
Be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
No i tutaj pokazuję Wam stanowisko malownicze w dzień komunii tak naprawdę, jak wygląda. No i poszliśmy zaraz po makijażu na śniadanko. Akurat w dzień komunii byliśmy sami na pensjonacie, czyli ten stół był zastawiony tylko dla naszej trójki. Powiem Wam, że ogólnie jestem bardzo mile zaskoczona, bo i była woda, i był sok, i były różnego rodzaju wędlinki, także naprawdę się postarali.
Tutaj jest mały fragment z komunii, także też nie za wiele. Nagrałam tort, rosołek i dziękuję bardzo, <laughs> więcej nie potrzebuję. Później poszliśmy na drugi dzień na spacer. Młody się nacieszył, bo też tam, jak widać, militaria, no bo to wiadomo, takie miasto. No i hit hitów, słuchajcie, no niestety siostrzenica nie mogła mi zrobić tych włosów, bo po prostu czas nas gonił, ale za to mój partner życiowy się zobowiązał. Patrzcie, jak on specyficznie, jak idealnie wycina folię pod pasemka. No po prostu majstersztyk Wierzbicki i Schmidt po prostu by się nie powstydzili go zatrudnić do wycinania folii. Ogólnie kocham go za to i w ogóle dobrze mu to wyszło, ale jestem bardzo zadowolona. Wiadomo, nie każdy facet by się podjął. No i sytuacja wygląda tak. Nie zdałam jeszcze kluczy, ponieważ zostałam oszukana przez firmę sprzątającą. Ogólnie sprawa wylądowała w prokuraturze, bo niestety zapłaciłam bardzo dużo pieniędzy. Nie chciałam Wam o tym mówić, bo jednak, wiecie, o pieniądzach na YouTubie się nie rozmawia. Zauważyłam, że nawet o swoich zarobkach się nie rozmawia, więc okej, ale to zapłacenie za usługę sprzątnięcia, że tak powiem, lokalu i terenu wokół i tych pomieszczeń gospodarczych wyniosło mnie kilka tysięcy złotych. Nie powiem ile, ale wyszło sporo. I każdy, komu o tym opowiadam, mówi każdy zgodnie, <laughs> że bardzo dużo. No ale to już nie o to chodzi. Ja to zapłaciłam i po prostu chciałam mieć święty spokój. Wiecie, zdać klucze i już nie mieć problemów. Okazało się jednak, że będzie inaczej, że jednak los stwierdził, <laughs> że mnie jeszcze trochę pomęczy i aktualnie czekam na rozwój sytuacji. Nie wiem, co z tym zrobić, bo tak właściwie ja w tym momencie czekam. Napisałam do tej pewnej instytucji, z której jest to mieszkanie, ten lokal, żeby opróżnili resztę pomieszczenia, znaczy to jest pomieszczenie gospodarcze, które zostało zapełnione workami. I po prostu na mój koszt, bo w tym momencie nie mam pieniędzy, aby pokryć następnego jakiegoś podwykonawcę, który może <laughs> też mnie zrobi w bambuko. Więc po prostu jestem w trakcie załatwiania tego wszystkiego. Troszeczkę to jednak potrwa. Mam nadzieję, że jestem bliżej niż dalej końca i powiem Wam, że będąc Na policji nie dostałam pomocy. Musiałam skorzystać z porady prawnej i dopiero wtedy wiedziałam, gdzie muszę uderzyć i co zrobić, żeby to po prostu ruszyło dalej. Także dużo nerwów, bardzo dużo nerwów. I no tak wygląda moja sytuacja aktualnie, także nie mogę się pochwalić, że zdałam klucze, nie mogę pokazać na razie nic konkretnie, dopiero później Wam wszystko wyjaśnię, jeszcze bardziej może, jak już wszystko wiecie, się unormuje, nie? No i nie dadzą nagrać, bo aktualnie mój telefon jest rozrywany przez osoby, które są, wiecie, tak Nie jak to powiedzieć, uwikłane w to mieszkanie, rozumiecie, że które tam wystawiają papiery, odpowiednie wnioski i tak dalej, i tak dalej. No aktualnie nie jestem winna przedłużenia, że tak powiem, tego procesu. Aczkolwiek, no niestety, jedyne co mi zostało, to złożyć taki wniosek, że na mój koszt proszę opróżnić ten lokal, w sensie pomieszczenie, bo na ten moment nie mam pieniędzy po prostu, żeby wynająć firmę na własny koszt i tyle. Bo za miesiąc czy za dwa, jak już tam firma to ogarnie, to może będę miała, jak nie, to po prostu pożyczę parę groszy od kogoś i zapłacę tą kwotę, bo na pewno będzie co najmniej o połowę mniejsza niż to, co ja zapłaciłam. A to, co ja zapłaciłam i nie zostało wykonane, w ogóle, słuchajcie, hit hitów, to po prostu tego sobie nie wyobrażacie. Ale to dopiero opowiem Wam, jak, bo to było bezczelne po prostu to, co się wydarzyło. I powiem Wam, no niestety, ale taka jest prawda, że wszystko się przeciągnie, dużo nerwów, dużo stresu i tak naprawdę ja na ich miejscu poddałabym się, bo nie wygrają tego. Bo ja mam za dużo zdjęć i za dużo świadków, którzy potwierdzą moje tam zeznanie. No bo niestety to wszystko jest takie bardzo naoczne, to nie jest gdzieś tam poukrywane czy coś, to się wszystko po prostu, wiecie, wydarzało, działo, były zdjęcia, są dowody. No i przede wszystkim zostałam wprowadzona w błąd, zostałam oszukana i po prostu tyle, no co wam powiem więcej. Ale to wszystko będzie się jeszcze działo, także ja na pewno jeszcze wam coś o tej sprawie opowiem. Aktualnie już mam dosyć. Ja już mówiłam wcześniej, że ja już mam dosyć, że ja już po prostu chciałabym ten temat zamknąć i nie było tematu, ale niestety, jak widać, nie da się tego tak zakończyć tak po prostu, więc no po prostu będę teraz czekała na to, co będzie się działo. Na pewno będzie jakaś Co? Będzie policja, na pewno będą chcieli porozmawiać, jakiś raport stworzyć i tak dalej. Ja tam oczywiście uzasadnienie, jakieś te załączniki, zdjęcia i tak dalej, to wszystko dostarczyłam, ale mimo wszystko podejrzewam, że w toku sprawy to wszystko jeszcze będzie tam, wiecie, pogłębiane, grzebane i tak dalej. Także no wszystko jeszcze przede mną. Także jeszcze kupa stresu. No chyba że się panowie opamiętają i po prostu polubownie będą chcieli załatwić sprawę. Na co liczę? <laughs> O czym marzę, bo tak naprawdę ja nie mam ochoty nikogo oskarżać i z kimś się kłócić, ale po prostu zostałam oszukana i ktoś chyba tak mi się wydaje, że myśleli, że jestem miła, uprzejma i bardzo naiwna, a ja nie jestem naiwna i też nie jestem głupia i nie dam z siebie robić głupiej. Będę broniła, bo naprawdę gruba kasa poleciała, a po prostu praca została nie, znaczy praca nie została wykonana. Wręcz ukryta po chamsku, więc no więc tak, tyle <laughs> chciałam powiedzieć z mojej strony. Także jeszcze dużo będzie się w moim życiu działo, choć nie ukrywam, że nie chciałabym już mieć z tym problemów, ale no skoro musi być tak, jak musi być, to ewentualnymi kosztami po zdaniu kluczy obciążę daną tam osobę, firmę, bo ogólnie ja już się nie poczuwam, bo ja zapłaciłam taką kwotę, że to powinno być wszystko luksus, nie? A nie jest. Więc wydaje mi się, że nawet jeżeli, nie daj Boże, doszłoby do sprawy sądowej, to no niestety, ale będą, jak to się mówi, to słowo, że będą, wiecie, no pokrywali będą wszystkie koszta związane ze sprawą, z moimi jakimiś długami wynikającymi z niedotrzymania umowy, o coś takiego. Słuchajcie, Jezu, i ten język adwokacki po prostu nie jest dla mnie. Aczkolwiek tak, dobrze, że byłam u adwokata, doradził mi co i jak mam zrobić, więc teraz tylko zostało mi czekać. Także niby zwykły człowiek, niby zwykły szary człowiek, a jednak jak widać dzieje się w życiu takiego zwykłego szaraczka, także trzymajmy kciuki, żeby się udało polubownie to załatwić. Naprawdę nie chciałabym tego robić inaczej. Dobra, ja tyle. Trzymajcie się ciepło, buziaki i uważajcie na siebie, nie dajcie się robić w bambuko, no bo równie dobrze mogłabym to odpuścić, ale nie mogę, nie mogę. Dla samej siebie nie mogę, słuchajcie, bo chyba po pierwsze to już zaczęłam wątpić w ludzi teraz już.
A po drugie, zaczęłabym chyba wątpić sama w siebie, nie? Bo jednak to ja zostałam oszukana i to ja zostałam wykorzystana. I jeżeli ja z tym nic nie zrobię, no to nikt za mnie tego nie zrobi. Więc walczcie o siebie, dbajcie o siebie i pamiętajcie, jak nie wy, to kto. Także <laughs> miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Buziaczki, cześć, pa.